Okej, hej, cześć, siemano, z tej strony Łysy. I mam dzisiaj dla was recenzję pewnego filmu, na którym akurat byłem wczoraj. To był film pod tytułem Jak poślubić milionera. Co sam na ogół uwielbiam chodzić do kina na jakiś film i tak dalej. Do dnia wczorajszego poszedłem z klasą akurat na film i myślałem, że to będzie jakiś zwykły film dla typowych snobów, że jak poślubić milionera. Ja powiem tak, moje oczekiwania były, że to będzie na pewno o dobra, jaki z tego co widziałem po zwiastunach, że każdy będzie próbował jakiegoś wdowca złapać i poślubić, to było naprawdę by chore. Jakiś se- tam serial prowadzony też był, ale mniejsza. Zaczynało to się właśnie w ten sposób. Delikatnie. Co nagle moje oczekiwania, gdy byłem na filmie, się zmieniły. Film zaczął się tym, że młoda kobieta mająca jedno dziecko była po rozwodzie z mężem. Pracowała na dwa etaty, z jednego została zwolniona. No i jak to ująć? Została z niego zwolniona. Pracowała też i w hotelu. W tym hotelu była na prezentacji czy pokazie właśnie na temat książki Jak poślubić milionera i tak dalej. Dostała zaproszenie na takie jakby kursy z tego i tak dalej. Ogólnie cały film był nagrywany na tematyce miasto Warszawa. No i to było nawet fajne. Był zgrany z tematyki miasto Warszawa. Po prostu jakby to było w Warszawie, chociaż wiadomo, że to mogło być studio, a nie prawdziwa Warszawa. No i tak, teraz przejdę do głównego wątku. Głównym wątkiem było, no jak to wam określić, że ta dziewczyna nagle tam poszła jednak. Po dłuższych zastanowieniach poszła tam. Bo rozmowia ze swoją przyjaciółką, że potrzebował jakiegoś milionera czy miliardera i tak dalej. Dobra, poszła na to. Tam właśnie był fragment z zwiastunu. Z tym pogrzebem. Że mają wziąć wdowca. Dla mnie to było w sumie chore. No ale dobra, no mniejsza z tym. Później była tam kolejna lekcja, żeby zostali zaproszeni na bankiet. Bankiet był ok. Po, mm, poznała tam tak zwanego króla parówek. Nie pamiętam, jak się gościu nazywał w tym filmie, ale no mniejsza. Poznał tam, on się jej spodobał najwyraźniej. Ono mu nie. Później ten wdowiec. Ona mu się spodoba. Yy, Tak, ona mu się spodobała, a on jej też nie. Nagle tam jak się już... Ja wam nie będę opowiadał tego chronologicznie, ale ten jeden, z którym ona tam tańczyła na tym balu, był nagle dawnym bramkarzem reprezentacji polskiej. On chyba miał Cieś-, Adam Cieślik, ten aktor, to się tak nazywał, mniejsza. Nie, może to było na oparte na prawdziwych faktach, ale to bardziej była taka komedia. Ale mniejsza. Mm. No z tego co mogę powiedzieć, że koniec końców, praktycznie pod sam koniec wyszło, że on też nie jest takim snobem, tylko miał wyjść za snobkę. I tak dalej. Wiadomo, jak to w każdym filmie, musi być jednak chyba dobre zakończenie. Ale zanim dojdę do tego, to jeszcze wam mogę powiedzieć taki jeden mój yy, faworyt z tego filmu. Yy, syn tej kobiety był naprawdę mistrzem we wszystkim. Dosłownie. Ona temu wdowcowi pokazała swój dom i temu drugiemu, temu cieślikowi. Co by naprawdę było fajne w tym serialu, w serialu, filmie, że ona już pod wpływem nerwów to pokazała. Gdy ten gość robi sobie wieczór kawalerski, no nie ukrywam, poszedł z nią. Tam później następnego dnia był ślub. Ona pojechała z tym wdowcem, niby przyjęła oświadczyny tego wdowca, ale po, zaraz po jakimś czasie zakończyło się to. Bo ona mówiła, że do niego nic nie czuje i tak dalej. Nie chodziło o jego kasę. E, jakieś dwa miesiące później ona otworzyła swoją cukiernię. Odwiedziła ją ta autorka tej książki, Jak poślubić milionera. W sumie film był oparty na tym, na tej książce tak jakby, chociaż nie wiem, czy ta książka istnieje, czy nie. No ale było nawet fajne. Naprawdę, ten film mi się bardzo spodobał. Żebym go ocenić tak w skali od jednego do dziesięciu, czy tam na pięć gwiazdek, to na spokojnie cztery i pół gwiazdki bym dał na pięć. No tak to by byłoby siedem. Taka porządna ocena moim zdaniem. Film mega spoko. Naprawdę. No a ogólnie teraz podejdę wam do końca filmu. Ona wyszła jednak za tego cieślika. Bo jak ona to powiedziała pod sam koniec filmu, prędzej zacznie padać śnieg w lato. No i on to ogarnął. Zaczął padać śnieg w lato. No i ona wyszła za niego najprędzej. Tak, dlaczego mam czapkę świąteczną? Zbliżają się święta. Najprędzej do świąt teraz nie będzie żadnego filmu poza tym. Więc też wam mogę życzyć wesołych świąt, wszystkiego co dobre i zdrowego. Na pewno jeszcze coś się zjawi na kanale ekipy, co link będzie na dole, pod spodem.
No i tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Film krótki, to jest zwykła recenzja filmu. I naprawdę ten film był mega. Mi się bardzo podobał. To nie jest taka zwykła telenowela dla kobiet. Faceci też się mogą z tego nauczyć. Więc na razie, cześć. Siemano.